Dziewiąty dzień nowenny przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Ten ostatni dzień nowenny w chwili ciszy przedstawmy nasze intencje Panu Bogu przez wstawiennictwo Niepokalanej. Prośmy Ducha Świętego, by prowadził nas przez ten ostatni dzień nowenny. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i ogień miłości swojej w nich zapal. Ześlij Ducha swego, a powstanie życie
i odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Boże, Ty pouczyłeś serca wiernych światłem Ducha Świętego. Daj nam w tymże Duchu poznać, co jest dobre, i Jego pociechą zawsze się radować. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Całaś piękna jest Maryjo.
Całaś piękna jest Maryjo.
I zmazy pierworodnej nie ma w Tobie.
I zmazy pierworodnej nie ma w Tobie.
Tyś chwałą Jeruzalem.
Tyś weselem Izraela, o Maryjo.
Tyś chlubą ludu naszego.
Tyś orędowniczką grzeszników.
O Maryjo, o Maryjo.
O Maryjo, o Maryjo.
Panno najroztropniejsza.
Matko najdobrotlivsza.
Módl się za nami.
Przyczyniaj się za nami do Pana naszego, Jezusa Chrystusa, o Maryjo.
Modlitwa świętego Alfonsa Liguoriego na dziewiąty dzień nowenny.
O Maryjo, Ty jesteś łaskawa dla biednych, litościwa dla uciekających się do Ciebie, słodka dla kochających Cię, łaskawa dla pokutujących, litościwa dla postępujących na drodze cnoty, słodka dla doskonałych. Okazujesz swą łaskawość, gdy nam łask udzielasz, swą słodycz oddaniem się tym, którzy Cię szukają. Dzieci mają zawsze na ustach imię matki i w każdym niebezpieczeństwie, w każdej trwodze zaraz wołają: mamo, mamo! Ach, Matko najsłodsza, o Matko najukochańsza, tego właśnie pragniesz, abyśmy jako dzieci Twoje wzywali Cię we wszelkich niebezpieczeństwach i byśmy się zawsze do Ciebie uciekali, albowiem chcesz nam dopomóc i zbawić nas, tak jak już zbawiłaś wszystkie dzieci, które się do Ciebie uciekały.
O, gdyby chrześcijanie pilnie i z ufnością wzywali imienia Maryi w pokusach, z pewnością nigdy by nie upadli. Spraw, Pani, byśmy często wzywali Twego imienia z miłością i ufnością. Gdy się bowiem w ten sposób Twe imię wymawia, ma się niechybny znak, że się jest w stanie łaski albo że się posiada zadatek rychłego jej odzyskania. O moja najsłodsza Królowo i Matko, kocham Cię bardzo, a ponieważ kocham Cię, miłuję także Twe święte imię. Postanawiam sobie i spodziewam się z pomocą Twoją wzywać je w życiu i przy śmierci.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, aby Twoi wierni, którzy się cieszą opieką Najświętszej Maryi Panny, za jej macierzyńskim wstawiennictwem zostali uwolnieni od wszelkiego zła na ziemi i osiągnęli wieczną radość w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wskazania i wnioski praktyczne na dziewiąty dzień nowenny.